W ostatnim odcinku opowiedzieliśmy Wam o tym, jak wyglądały nasze przygotowania do wyprawy na Islandię. Tym razem będziemy już w aktywnej fazie podróży, ale podróży dość niesamowitej, biorąc pod uwagę, że przecież na co dzień podróżujemy samochodem. Otóż po 2 dniach wyczerpującego tranzytu dotarliśmy do portu w Hirtshals w północnej Danii i tam wjechaliśmy na pokład promu. I tym razem oddaliśmy stery w naszej podróży kapitanowi tego pływającego wieżowca. Z pozoru 2 dni na pokładzie takiego statku wydają się być nudą, ale za sprawą naszej trójki najmłodszych podróżników stały się ekscytującą przygodą, bo tak naprawdę każdy szczegół na pokładzie tego statku był dla nich niesamowitą przygodą, był kolejnym odkryciem. No i ta euforia oczywiście udzieliła się także i nam.
22 czerwca w duńskim Hirtshals wjechaliśmy naszym szarym wilkiem na pokład promu MS Norrona. Kupując bilety na prom, trzeba pamiętać o kilku kwestiach. Po pierwsze, obowiązkowe jest wykupienie miejsc do spania w kajucie. W opcji są pojedyncze koje w wieloosobowych pokojach, kajuty dla rodziny z 4 łóżkami czy jedynki dla samotnych podróżników. Znaczenie ma tutaj nawet obecność okna. Wszystko to przekłada się na cenę biletu. My wybraliśmy opcję czteroosobową bez okna, ale z wliczonymi w cenę posiłkami w pokładowej restauracji. Oczywiście można wybrać opcję bez posiłków, ale później wykupując je osobno zapłacimy więcej.
Samo zaokrętowanie na prom przypomina układanie tak naprawdę wielkich samochodowych puzli, bo wjeżdżają tam i ciężarówki, i kampery, i autobusy, i samochody osobowe i każdy musi znaleźć swoje miejsce i to miejsce jest mu wskazywane, to miejsce jest bardzo istotne, żeby równomiernie rozłożyć balans w trakcie rejsu takiego potężnego promu. To, co było dla nas jeszcze istotne, to były badania na obecność sami wiecie czego, co wtedy panoszyło się na świecie. No i tu był dość spory stres, dlatego że te badania były robione przed wjazdem na prom i na promie mieliśmy dostać informację o tym, czy jesteśmy wszyscy zdrowi. Jeśli nie, groziła nam dwutygodniowa kwarantanna. Na szczęście później okazało się, że wszystko jest w porządku i kolejny stres mieliśmy już dopiero po tym, gdy dopłynęliśmy do Islandii.
Prom ma kilka pięter, między którymi można poruszać się windą albo schodami. Wewnątrz przypomina to po prostu hotel i do momentu wyjścia na pokład nie odczuwaliśmy nawet, że jesteśmy na morzu. Furorę zrobiły drzwi do kajut. Każda miała grafikę z jakimś gatunkiem ryby. Nazwy były napisane po farersku, dzięki temu dziś już na przykład wiemy, że rekin to hawur, a wieloryb hvalur. Na pokładzie mieliśmy do dyspozycji dwie restauracje, salę gier i, co najważniejsze, plac zabaw dla dzieci.
Jak tata wróci, to szybko tam przychodzimy, się bawimy.
Ma kompas mi zwariował.
Bo dzisiaj są twoje?
Urodziny!
Zaczęliśmy jednak od bardzo ważnej ceremonii. Tego dnia jeden z członków naszej załogi świętował swoje czwarte urodziny. Kolejne zresztą w dość nietypowych okolicznościach. 3 lata wcześniej Roczek kończył za kołem podbiegunowym w wiosce Świętego Mikołaja w fińskim Rovaniemi. Tym razem świętowaliśmy w kajucie w drodze na Islandię. I po takim dzieciństwie aż strach pomyśleć, gdzie będzie obchodził osiemnastkę. Trasa Norröny biegnie wzdłuż wybrzeża Norwegii, Muska Szetlandy i biegnie przez Wyspy Owcze. Tam w czasie krótkiego postoju oglądaliśmy rozładunek ciężarówek, pożegnaliśmy kilku poznanych na promie podróżników, którzy zdecydowali się zacząć podróż od odkrycia farerskiej krainy. Po mniej więcej 2 godzinach ruszyliśmy dalej w kierunku Islandii, mijając niesamowite urwiska i wychodząc na otwarty, wietrzny i zimny północny Atlantyk.
Życie na promie wyznaczają godziny posiłków, czyli dość podobnie jak w kurortach turystycznych na całym świecie. Po 2 dobach o świcie zobaczyliśmy ląd, a to oznaczało jedno: dopłynęliśmy do Islandii.
Rozładunek promu dłużył się jeszcze bardziej niż załadunek. Dodatkowym stresem było sprawdzenie wyników badań na obecność sami wiecie czego. Na szczęście mieliśmy wszystkie wymagane dokumenty, a wyniki wyszły negatywne i po krótkim sprawdzeniu kilku papierków oficjalnie rozpoczęliśmy aktywną fazę naszej ekspedycji. Pierwsze zaskoczenie? Śnieg. Na kontynencie europejskim w tym czasie panowały rekordowe upały z temperaturą dochodzącą do 40 stopni w cieniu.
Welcome to Iceland.
Na Islandii rześkie 10 stopni wymusiło wyciągnięcie kurtek, czapek i szalików. Po doświadczeniach z północnej Norwegii, gdzie temperatura w lipcu spadała do 0 stopni, byliśmy już na to przygotowani. Krótki postój i podstawowe zakupy w miasteczku, zakup karty prepaid z dostępem do internetu i wizyta na kolejnym placu zabaw.
Wspominałem już ostatnio o tym, że my nie planujemy tak naprawdę trasy bardzo dokładnie, to znaczy wyczytujemy sobie jakieś ciekawostki o tym kraju, do którego jedziemy i o tym, co ciekawego można tam właśnie zobaczyć, ale nie planujemy tego stricte i nie układamy trasy wcześniej. My tak naprawdę podróżujemy z miejsca na miejsce, nazywam to żabimi skokami. Na promie, czytając o Islandii, doczytaliśmy się, że to właśnie na tej wyspie jest największa na świecie populacja pafinów, czyli po polsku maskonurów, ale my oczywiście pokochaliśmy tę nazwę pafin. Dzieciom nazwa bardzo się spodobała i tak już właśnie zostało. I okazało się, że tak naprawdę największe siedlisko już na samej Islandii tych cudownych ptaków znajduje się całkiem niedaleko od miasteczka, w którym zadokował, do którego dopłynął prom. Stąd nie powinno dziwić, że to był pierwszy kierunek naszej podróży i dzieci powiedziały tak, jedziemy oglądać pafiny.
Po przejechaniu kilku kilometrów kolejna niespodzianka. Skończył się nam asfalt. Nasz szary wilk w ciągu ostatnich lat przeszedł dużo modyfikacji dających mu dość sporo terenowych możliwości. Opony typu mat terrain, niezależnie sterowane zawieszenie pneumatyczne, wyciągarka i mnóstwo dodatków z osłonami podwozia włącznie i snorkelem pozwalającym na pokonywanie głębszych przeszkód wodnych. Na to, co zafunduje nam Islandia, nie byliśmy jednak wystarczająco przygotowani, ale na razie podekscytowani okolicznościami przyrody zmierzaliśmy pewnie w kierunku naszego pierwszego noclegu nad fiordem Borgarfjörður. Podróżując na zasadzie żabich skoków, trzeba jednak pamiętać o jednej istotnej kwestii. Każdy postój, zdjęcie widoczków czy nagrania z drona to czas, który ucieka, a na Islandii nie można rozbić obozu gdzie się chce. Ze względu na wyjątkowe dziedzictwo naturalne i unikalną florę obozować można tylko na polach namiotowych.
Teraz przyszedł czas na zmianę naszej konfiguracji tranzytowej na ekspedycyjną. Już tłumaczę, o co chodzi. Jadąc do Danii wiedzieliśmy, że będziemy musieli wjechać na prom i chodziło o to, żeby na pokładzie, wysiadając z samochodu, do którego nie można wracać w czasie rejsu, wyciągnąć wszystkie potrzebne rzeczy. Trudno sobie wyobrazić, żebyśmy mieli szukać majtek skarpetek między parkującymi samochodami. Dlatego zdecydowaliśmy się na przygotowanie sobie takiego zestawu, który zabieramy do kajuty, a całą resztę sprzętu, który nie będzie nam potrzebny właśnie w trakcie tego tranzytu, po prostu był bardzo głęboko schowany. Teraz trzeba było to zamienić, trzeba było wyciągnąć stoliki, krzesełka, przygotować butle z gazem, przygotować całe wyposażenie kempingowe i tak naprawdę już aktywnie rozpocząć tą naszą eksploracyjną część wyprawy na Islandię.
Im bliżej koła podbiegunowego, tym trudniej też zachowanie poczucia czasu. Na Islandii latem w zasadzie nie ma nocy. Lekko ściemnia się w okolicach drugiej, a po kilkudziesięciu minutach z powrotem robi się jasno. W efekcie na pierwszym postoju położyliśmy się spać dopiero po północy. O tym, jak wygląda spanie w namiocie z trójką dzieci, na dachu auta, jak nasze wyobrażenia o niezależności zderzyły się z wietrzną rzeczywistością, a przede wszystkim gdzie śpią i co jedzą pafiny. Opowiemy Wam w kolejnym odcinku już za tydzień. Tymczasem życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i realizacji wyprawowych marzeń. Do zobaczenia.